Minimalne wymiary klatki dla jednego królika to 100 cm, natomiast dla dwóch królików minimum wynosi 120 cm. Są to minimalne rozmiary, które musimy zapewnić naszemu zwierzakowi bądź zwierzakom. Jednak im większą przestrzeń nasz zwierzak ma do dyspozycji, tak naprawdę tym lepiej. Dużo właścicieli królików stawia na kojce, które możecie na przykład zamówić przez internet, ale w sklepie zoologicznym też można je kupić, chociaż nie wszędzie. Można też udostępnić królikowi cały swój pokój lub mieszkanie, zostawiając niebezpieczne rzeczy, na przykład kable. W takim przypadku, kiedy królik jest wolno wybiegowy, może mieć mniejszą klatkę niż minimum, ale służącą tylko jako kuwetę. Mogłoby się wydawać, że karmienie królika to nic trudnego i raczej z tym nie będzie problemu, bo idąc nawet do spożywczego sklepu możemy zobaczyć karmy za około 3 zł, niby dla królików, ale tak naprawdę nie nadają się one dla żadnych zwierząt. Jednak dieta królika powinna się składać głównie z siana, ziół i granulatu. Sianko powinno być dostępne całą dobę, tak samo jak woda. Jeżeli chcecie na temat diety dowiedzieć się więcej, to zapraszam Was na grupę na Facebooku Króliki Serduszko, ponieważ jest to dobre źródło wiedzy i jest tam wszystko dokładnie napisane. Tak samo jak w filmie o chomikach wspomnę i tutaj, że wszelkie lodziki, hamburgerki, czekoladowe marchewki i tego typu przekąski są dla naszych królików niezdrowe. Jeżeli chcecie uszczęśliwić waszego zwierzaka, to lepiej podać mu na przykład jakiś owoc. Króliki są bardzo stadnymi zwierzętami, dlatego najlepiej posiadać co najmniej dwa króliki, tym bardziej, kiedy nie zawsze ma się czas na zabawę ze swoim zwierzakiem ze względu na pracę czy też szkołę. Oczywiście należy pamiętać o tym, że króliki, które będą ze sobą mieszkać, muszą być wykastrowane, bez znaczenia czy jest to dwójka samców, czy samic, czy też parka. No i przechodzimy w końcu do tego, skąd wziąć królika. Najłatwiej byłoby pójść do sklepu i najzwyczajniej w świecie go kupić. Jednak kupując zwierzaka w sklepie zoologicznym wspieramy tak zwane pseudohodowle. Najlepszym rozwiązaniem w takim przypadku byłaby adopcja, ponieważ jest dużo królików, które czekają na dom. Adoptować możecie na przykład z różnych fundacji, a nawet OLX-a.
To na tyle w dzisiejszym filmie. Był krótki, ale mam nadzieję, że w jakimś stopniu pomocny. Na koniec dodam, że jeżeli zastanawiasz się nad przyjęciem pod swój dach królika, to przemyśl to jeszcze kilka razy i pamiętaj, że zwierzątko to nie zabawka.